Pierwszą albo jedną z pierwszych gier planszowych, w jakie grałem, był Makler giełdowy z lat osiemdziesiątych. Straszliwie sucha gra o operacjach na giełdzie. Z takim fajnym elementem była kredka świecowa i tablica, na której się zapisywało różne rzeczy. Pomyślałem zatem, że skoro zacząłem od gry o giełdzie, to warto by było do tego wrócić. Ale nie martwcie się, nie będę recenzował dzisiaj gry z lat osiemdziesiątych, tylko coś dużo nowszego.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno. Tak jak powiedziałem, wracam dzisiaj do korzeni, do tematu jednej z pierwszych gier planszowych, w jakie grałem. Ale nie będzie to makler giełdowy, nie o tej grze dzisiaj będę mówił, ale o czymś <laughs> w pewien sposób zbliżonym. Bo jest to gra Stockpile autorstwa Setha Van Ordena, wydana przez Nauvoo Games. Ten egzemplarz gry zdobyłem czas jakiś temu na Mathandlu drogą wymiany. Nie pamiętam, co dokładnie dałem za Stockpile, tak? Ale to akurat jest w tym momencie może mniej istotne. Czym jest Stockpile? To gra o, no cóż, grze na giełdzie. Gracze wcielają się w inwestorów, no i kupują, sprzedają akcje, manipulują rynkiem i chcą wyjść na swoje, chcą zdobyć jak najwięcej pieniędzy, aby wygrać rozgrywkę. Jak to wygląda? Za chwilę wam pokażę przy stole, a potem wrócimy tutaj i powiem wam, co sądzę o Stockpile. Zapraszam! Oto Stockpile, gotowy do rozgrywki. E, gracze wcielają się tutaj w inwestorów giełdowych, którzy będą próbowali zrobić jak największe pieniądze, grając na giełdzie. Cała zabawa opiera się na tym, że gracze będą kupowali i sprzedawali akcje sześciu przedsiębiorstw, które tutaj na tej planszy są wymienione, bazując na niepełnych informacjach na różne tematy. Rozgrywka trwa siedem lub pięć, siedem, sześć lub pięć rund, w zależności od liczby graczy. Każdy gracz dostaje swoją planszetkę gracza z pionkiem, który będzie używany do, <laughs> do licytowania akcji. Dostaje oczywiście pewien startowy pieniądz na początek, no bo wiadomo, bez pieniędzy nie da się kupić żadnych akcji. No i możemy rozpoczynać grę. Każda runda składa się, składa się z sześciu faz. Faza pierwsza to faza informacyjna. Gracze będą tutaj dostawali informacje o planowanych ruchach cen akcji różnych przedsiębiorstw.
Czyni się to przy pomocy kart. Sześć kart przedsiębiorstw oraz sześć kart przewidywań ruchów cenowych. Tutaj już mam dwie wyłożone. Jak to wygląda? Każdy gracz otrzymuje parę takich kart, jedną kartę przewidywania i jedną kartę przedsiębiorstwa. No i na przykład gracz, który dostanie coś takiego, wie, że w pewnym momencie gry tej rundy akcje Cosmic Computers pójdą o cztery jednostki do góry. I tylko ten gracz, który otrzymał taką, taką parę, to wie. Pozostali gracze również otrzymują parę takich kart. Jeżeli graczy jest mniej niż, niż pięciu, to część informacji jest ukryta przed wszystkimi. Jedna para kart trafia sobie tutaj i to jest informacja dostępna dla wszystkich. Wszyscy wiedzą, że na przykład Leading Laboratories pójdzie o trzy jednostki w dół. Także to jest pierwsza faza, faza informacji. Druga faza to faza, w której będziemy budowali rynek akcji. Rynek akcji to takie oto karty. Karty, w których są akcje przedsiębiorstw, są karty powodujące wzrost ceny akcji, są karty powodujące spadek ceny akcji i dodatkowe opłaty. Jak wygląda budowanie rynku? Na początku do każdego, tutaj mamy pięć takich staków, pięć rzędów. Do odpowiedniej liczby rzędów, zależnej od liczby graczy, dokłada się stali po jednej odkrytej karcie. Następnie każdy gracz otrzymuje dwie karty i w kolejności, w kolejności graczy każdy z nich ogląda to, co dostał na rękę i kładzie jedną kartę odkrytą na dowolnym, na dowolnym rzędzie oraz jedną kartę zakrytą. No i niech to tak sobie będzie. O, poukładamy. Tak, tak może wyglądać na zakończenie tejże fazy nasz rynek. I znowu pewna doza informacji, które znamy, karty odkryte i informacji, których nie znamy, czyli karty zakryte. No chyba że sami tę kartę zakrytą położyliśmy. Faza kolejna, no to już licytacja. Gracze licytują, co chcą zakupić. Oczywiście licytacja polega na przebijaniu się tutaj na tym torze. Oczywiście trzeba mieć gotówkę, żeby licytować. I gracze na przemian będą licytowali te oto, <laughs> te oto pakiety akcji, które są na rynku. Kiedy wszyscy zakończą licytację, to znaczy na każdym, na każdym torze będzie stał tylko jeden pionek, licytacja się kończy, gracze wpłacają kwotę, którą, którą zadeklarowali do banku.
A następnie zbierają karty i patrzą, co dostali. Jeżeli dostali akcję, no to świetnie, tak? Te akcje, przepraszam, to był niebieski, te akcje trafiają do nich na, na planszetkę. Żółty dostał akcję i te akcje trafiają do niego na planszetkę, natomiast karty specjalne mogą zostać wykorzystane w późniejszym etapie rozgrywki. No i zobaczmy, co trafił czerwony. Czerwony trafił los na loterii. Jeżeli gracz w jakimkolwiek, w którymkolwiek rzędzie trafiłby taką kartę trading fees, no to jest dodatkowa opłata, którą musi wnieść, a karta zostaje odrzucona. Kolejna faza to faza akcji, w której gracze wykorzystują takie właśnie karty Stock Bust oraz, tutaj znajdę szybciutko, Stock Boom, manipulując cenami akcji. Zagrywają wszystkie karty akcji, jakie zdobyli w poprzednim, w tej poprzedniej aukcji, no i podnoszą bądź opuszczają dowolną, e, dowolną cenę. Powiedzmy, że gracz, nie wiem, żółty dostał tę kartę, no i on wie, że dostał, powiedzmy, niebieskie, podnosi cenę niebieskiego, a gracz niebieski dostał kartę czerwoną, no i on sobie opuści o dwa cenę fioletową. I tak się kończy, <laughs> i tak się kończy faza akcji. Kolejna faza to sprzedaż akcji. Gracze, korzystając ze swojej wiedzy szczątkowej, wiedząc, co mają tutaj, wiedząc, co kupili może przeciwnicy, mogą sprzedawać swoje akcje. Sprzedają dowolną liczbę akcji, które posiadają, za oczywiście cenę akcji taką, jaka jest na planszy, otrzymując pieniądze z banku. Bardzo prosta faza. I faza ostatnia to faza ruchu cen giełdowych. Gracze odsłaniają swoje pary kart, powiedzmy, że były to takie pary dla tych trzech graczy. O, fantastycznie. I przesuwamy ceny. No więc Cosmic Computers idzie o dwa do góry, Epic Electric, za chwilę wam powiem, Bottom Line Bank idzie o jeden do góry. Taka e, informacja mówi, że firma wypłaca dywidendy. Cena się nie zmienia, ale za każdą posiadaną akcję gracze otrzymują po dwa tysiące dolarów, no bo firma dobrze prosperuje.
W trakcie tych ruchów cenowych mogą wydarzyć się dwie rzeczy. Firma może zbankrutować, jeżeli cena zawsze kiedykolwiek spadnie poniżej jednego, poniżej jednego, tak, poniżej jednej jednostki. Firma bankrutuje, gracze odrzucają wszystkie akcje tej firmy, w tym przypadku byłyby to Leading Laboratories, a następnie cena wraca na startową piątkę. Z drugiej strony, jeżeli cena kiedykolwiek wzrośnie powyżej dziesięciu jednostek, no to firma prosperuje. W tym momencie wszystkie, wszystkie akcje danej firmy dzielą się, tak? Znaczy jakby inaczej, nie dzielą się, a rozmnażają się. Każda pojedyncza akcja staje się dwiema akcjami takiej firmy, co po prostu zaznacza się, przenosząc kartę akcji z tego pola na pole razy dwa. A jeżeli już ktoś ma coś na razy dwa, to dostaje potężne pieniądze, dziesięć tysięcy za każdą kartę tejże firmy, która jest już w tym podzielonym stosie, czy też pomnożonym stosie, a następnie cena ląduje na zaznaczonej tutaj szóstce. I to jest koniec rundy. Gramy tak tyle rund, ile trzeba. No i na końcu wiadomo, wygrywa ten, który ma najwięcej pieniędzy. Ale to nie tylko oczywiście pieniądze, które zarobiliśmy w trakcie gry się liczą, ponieważ na końcu gry sprawdzamy jeszcze, kto ma największe udziały w poszczególnych firmach. Osoby z największymi udziałami dostają bonusowe, bonusowe pieniądze, dziesięć tysięcy lub pięć tysięcy w przypadku remisu. Sprzedajemy wszystkie akcje po obecnej cenie i dopiero wtedy sumujemy kasę. No i ten, kto ma jej najwięcej, wygrywa. Ale zanim, zanim to pójdziemy do podsumowania, to jeszcze jedna, jedna rzecz. To, co tu widzicie, to wersja podstawowa gry. Gra ma dwa wbudowane rozszerzenia. Pierwszym rozszerzeniem jest zaawansowana plansza, która wygląda tak. Na planszy prostej, jak widzieliście, wszystkie tory były identyczne. Natomiast tutaj, jak widać, tory są różnej długości, różnie mają rozrzucone ceny. Jak widzicie, na przykład American Automotive szybciej może zbankrutować niż dotrzeć do jakiejkolwiek fajnej ceny. Natomiast Stanford Steel na starcie bardzo szybko może pójść do góry i dać niespodziewane zyski, więc dy- dużo dynamiczniejsza plansza. Drugim wbudowanym rozszerzeniem są inwestorzy. Karty inwestorów, które otrzymują gracze na początku gry i to są ich jakby alter ego. Te karty mówią, z jaką liczbą gotówki, z jaką ilością pieniędzy zaczynamy rozgrywkę, a także dają specjalne zdolności, których gracze mogą używać w trakcie gry, aby, nie wiem, dostać dodatkowe informacje, coś podejrzeć, coś taniej kupić, drożej sprzedać i tak dalej, I tak dalej. I tak właśnie wygląda Stockpile. Myślę, że mogę to podsumować. Dobra, moi drodzy, wiecie już, jak wygląda Stockpile, jak się w niego gra. Czas zatem powiedzieć, co sądzę o tej grze. I jak zwykle zaczynamy od rzeczy, które mi się w grze podobają. Pierwsza to podoba mi się sposób, w jaki ujęto tutaj tematykę, czyli grę na giełdzie. Nie jest to, nie wiem, żmudne, nudne liczenie wzorów matematycznych, obliczanie jakichś procentów, cholera wie czego. Jest, temat gry na giełdzie jest tutaj ujęty w sposób bardzo dynamiczny, bardzo emocjonujący, rzekłbym nawet. To właśnie nie jest jakieś żmudne ślęczenie nad, <laughs> nad słupkami, ale ciągle zmieniająca się sytuacja, za którą dość łatwo nadążyć, ale której, której nie jesteśmy w stanie dość łatwo czasami przewidzieć. Więc e, bardzo mi się to, bardzo mi się ten temat i to ujęcie tutaj spodobało. Kolejna rzecz. Mechanika ograniczonej informacji, jaką mamy w tej grze. I ona działa tutaj na dwóch płaszczyznach. Bo po pierwsze mamy ograniczoną informację co do, co do tego, jakie ruchy cenowe na giełdzie będą działy się w trakcie danej rundy. Mamy tę kartę, którą mamy na ręku. Mamy też to, co jakby jest dostępne dla wszystkich, ale nie wiemy, co się dzieje dalej. Oczywiście jesteśmy w stanie z tych rzeczy pewne informacje wydedukować, tak? I to się, i to się chwali. Czasami będziemy pewni, że nasza, nasza firma, przynajmniej firma, w którą my chcemy ładować kasę, będzie szła do góry albo będzie wypłacała dywidendy. Jesteśmy w stanie sobie to wydedukować, ale nie jest to zawsze dane nam wprost. Druga część tej ukrytej informacji to oczywiście zestawy kart, o które będziemy się bili, które będziemy licytować. No i znowu część kart jest odkryta, więc wiemy, co tam jest. Część kart będzie zakryta. Znamy tylko tę zakrytą kartę, którą sami położyliśmy, ale uwierzcie mi, bardzo łatwo jest zapomnieć, co położyliśmy <laughs> w danym miejscu. Nie wiemy, co nam podłożyli przeciwnicy. Nie wiemy, czy, o co się będą bili, tak? Czy podłożyli coś dla siebie, czy będą nam podnosili cenę czegoś, co my chcemy, a dołożyli tam na przykład dodatkową opłatę, która nas niesamowicie uwali. Oczywiście nadal nie jest to, nie jest to rzecz, gdzie, <laughs> gdzie licytujemy zupełnie w ciemno, bo wiele rzeczy da się tutaj przewidzieć. Jesteśmy w stanie skalkulować sobie jakieś ryzyko. Jesteśmy w stanie ogarnąć, czy te dwie karty, jeżeli będą dla nas złe, to czy jesteśmy w stanie je przełknąć, patrząc na to, jakie karty są zaproponowane, te dobre w tym akurat, a nie innym zestawieniu. I tego typu dodatkowa, ukryta informacja również mi się tutaj Również mi się podoba. Podobają mi się mechaniki bankructwa i splitu, czyli tego e, polepszenia się warunków w przedsiębiorstwie. Jak bankrutujemy, <laughs> no to, no to bankructwo jest e, na pełnym rozmachu, tak? Tracimy wszystko. Ta mechanika splitu, gdzie nasze akcje się podwajają, a jeżeli są podwojone, to dostajemy z tego ekstra pieniądze, też naprawdę nieźle, nieźle wygląda i nieźle, nieźle działa. Dlatego tutaj te dwie mechaniki mi się podobają. Druga strona planszy. No to jest coś dla mnie rewelacyjnego. Pierwsza strona jest okej, ale ona szybko staje się taka, wiecie, troszeczkę nijaka. Jest wszystko tak samo, w jedną stronę daleko, w drugą stronę tak samo daleko. I ta gra toczy się takim troszeczkę leniwym torem. Druga strona? Wow! Tam jest pełna, zarządzanie ryzykiem pełną gębą, tak? Bo są, <laughs> są akcje, są przedsiębiorstwa, które mają w jedną stronę tuż, tuż i w drugą stronę tuż, tuż, czyli bez ryzyka nie ma zabawy, tak? Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, ale można dużo zyskać. Można też bardzo dużo, bardzo dużo stracić, jeżeli coś przegapimy. I ta druga strona planszy, według mnie, to jest strona, na której powinno się grać. Pierwsze dwie, trzy gry, żeby poznać mechanikę, żeby poznać flow tej gry, można rozegrać na stronie numer jeden, ale potem jedziemy na dwójce, tak? I zastanawiałem się, czy chciałbym, żeby jakby warunki się zmieniały, że różne firmy mają różne czasami, wiecie, tory, że nie zawsze komputery są najkrótsze i tak dalej, i tak dalej, ale w zasadzie to w niczym nie przeszkadza, że układ jest stały, bo to nie o to chodzi, żeby komputery raz były, wiecie, najbardziej ryzykowne, a drugim razem najmniej ryzykowne. To nie ma jakby wielkiego znaczenia w trakcie samej rozgrywki, więc to jest, to jest okej. Podobają mi się inwestorzy, tak? Bo zawsze fajnie jest mieć jakąś unikatową zdolność w trakcie rozgrywki. Zróżnicowanie pod względem tego, z iloma, z jaką ilością gotówki zaczynamy. Bardzo fajna, fajna rzecz. Druga, no właśnie to, co powiedziałem, unikatowa akcja, unikatowa zdolność, która może nam pomóc w trakcie gry. Czy to coś podejrzeć, czy to, nie wiem, <laughs> zmienić jakieś ceny. Daje nam bonus. Ale od tego, jak go użyjemy, czy go użyjemy dobrze, no to też zależy od nas. I podoba mi się wykonanie tej gry.
Pieniądze jako karty, znaczy czytasz karty jako pieniądze. Wszystko to bardzo ładnie zrobione, bardzo porządnie zrobione i w zasadzie nie mam się tutaj do czego przyczepić. No a teraz to, co mi się nie podoba w grze i w zasadzie jest jedna taka rzecz. To są karty tych ruchów giełdowych. Znaczy nie, są, nie fakt, że są, tak? Tylko fakt, że zawsze są te same. To jest zawsze plus jeden, plus dwa, plus cztery, dywidendy minus dwa i minus trzy. I tyle. Tak? Zawsze ten sam zestaw. I tak, tak, wiem, że jest dodatek i wiem, że tam e, to zostało ujęte w zupełnie inny sposób, ale dzisiaj mówię o podstawce. I w podstawce fakt istnienia tylko tych, wiecie, tych samych kart troszeczkę, troszeczkę boli. Chciałoby się tu zobaczyć więcej różnorodności. Tak, dodatek ją daje, ale no w podstawce bujamy się cały czas z tym samym, tak? Wiemy, że zestaw ruchów giełdowych będzie zawsze taki sam. A no wiemy, że giełda jest trochę bardziej dynamiczna niż zawsze jak spada to o dwa albo o trzy, ani więcej, ani mniej, tak? I że dywidendy zawsze będzie wypłacała jedna firma, a nie na przykład trzy, tak? Także to jest troszkę, e, troszkę smutniejsze. No dobra, zatem wiecie, co mi się w grze Stockpile podoba i co mi się nie podoba. Czas to podsumować moimi trzema pytaniami i trzema odpowiedziami, ale jedna szybka uwaga, jako tak delikatnie już to o tym wspomniałem. Trzy pytania i trzy odpowiedzi będą odnosiły się tylko i wyłącznie do podstawki. Tak, mam dodatek, ten pierwszy, tak, grałem z nim, ale tutaj opowiadam o podstawce, więc chęć zagrania i to wszystko będzie odnosiło się do czyściutkiej gry w wersji podstawowej. Zatem pytanie numer jeden. Jak chętnie znowu zagram w Stockpile ubrane w skalę B G G? No i to jest dla mnie siedem i pół. Podoba mi się Stockpile, naprawdę mi się podoba. Jest emocjonujący, jest ciekawie skrojony, jest agresywny momentami. Jest też szybki. To nie jest gra, w której nie wiadomo ile liczymy, nie wiadomo ile kalkulujemy. Jest naprawdę szybki, jak na grę o, <laughs> o giełdzie. Ma też bardzo fajną negatywną interakcję, o czym jeszcze nie wspomniałem, bo dzięki tym kartom akcji, jeżeli oczywiście dostaniemy odpowiednią kartę akcji na ręku, na rękę, możemy komuś nieźle dowalić, zwłaszcza na tej, na tej zaawansowanej stronie planszy, tak, gdzie są krótsze, krótsze odległości między złymi a dobrymi rzeczami. Możemy komuś obniżyć nie, nieźle cenę, możemy sprawić, że firma, którą ktoś zbiera, zbankrutuje. Bardzo ciekawie zrobiona negatywna interakcja i Naprawdę chętnie zagram Stockpile'a. W podstawkę chętnie zagram, choć będę wolał z dodatkiem. To już taki, taki mały spoiler na jakiś przyszły film, w którym będę opowiadał o, o, o dodatku. Podstawka jest fajna. Szkoda, że jest tylko sześć kart ruchów giełdowych. Szkoda, że to nie, nie ma tutaj większej różnorodności, ale mimo wszystko nadal jest emocjonująco, nadal jest fajnie, nadal jest w pewien sposób agresywnie i bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o tematykę gry na giełdzie. Także siedem i pół dla podstawki Stockpile ode mnie. Czy kupiłbym tę grę, gdybym nie wymienił się na nią jakoś, gdybym nie zdobył jej z wymiany? Ja ją znalazłem w sklepie za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i przyznam szczerze, że mocno bym się zastanawiał. Nie wiem, czy kupiłbym za tę cenę. Chciałem, chciałbym ją mieć w swojej kolekcji, na pewno, bo yy, szukałem Stockpile'a. Bardzo długo szukałem, zanim nie, nie zdobyłem jej na, na Mathandlu, ale sto osiemdziesiąt dziewięć złotych to troszeczkę za dużo w moich oczach. Szukałbym jej raczej z drugiej ręki, gdzieś w trochę niższej cenie pewnie, albo tak jak mi się to udało na wymianie. sto osiemdziesiąt dziewięć złotych to dałbym prawdopodobnie, wiecie, już w ostateczności, gdybym wiedział, że nie mam szans zdobyć tej gry w żaden inny sposób. I pytanie numer trzy, czy Stockpile zostaje w mojej kolekcji? Jak najbardziej Stockpile zostaje. Będzie grany. Będzie grany oczywiście z dodatkiem. Niestety drugiego dodatku nie udało mi się wesprzeć, ale Stockpile zostaje. Nie mam innej żadnej fajnej gry, jeżeli chodzi o tematykę giełdową, a Stockpile po prostu robi to świetnie, zwłaszcza z dodatkiem. No dobra, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję serdecznie za to, że nadal mnie oglądacie i wytrzymujecie to wszystko. Zapraszam Was jak zwykle do odwiedzenia mojego Facebooka, Instagrama, do zajrzenia na mojego Patronite'a, jeżeli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście, nie wiem, wesprzeć mnie trzema złotymi czy coś takiego. Zapraszam również do lajkowania i komentowania. Oglądajcie też innych wideo recenzentów, słuchajcie tych, którzy mają podcasty, czytajcie tych, którzy mają zwykłe blogi, bo warto dowiadywać się o grach planszowych z różnych źródeł. Głoście też dobre słowo o moim kanale, niech nas będzie jak najwięcej, ale przede wszystkim dużo grajcie w gry planszowe, dużo gier planszowych, namawiajcie ludzi, żeby to robili, bo to jest świetna zabawa, no i niech nasze hobby rośnie. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się.